Jenga, Jenga, J-J-J Jenga. You take a block from the bottom and you put it on top. You take a block from the middle and you put it on top. That's how you build a tower. You just don't stop. You gotta build that tower putting blocks on top.
Dzisiaj Jengę znają wszyscy, ale w latach 80., gdy gra wychodziła na rynek, była całkiem nowym produktem i nieznaną marką. Nikt nie znał tej dziwnej gry z jeszcze dziwniejszą nazwą. Historia nazewnictwa, a potem marketingu Jengi to ciekawa lekcja na temat tego, jak nazywać swoje projekty, produkty czy firmy, a potem jak je promować. Oto historia gry Jenga. Tanganika, rok 1955. To tutaj, w Afryce, zarządzanej wtedy przez Wielką Brytanię, na świat przychodzi dziewczynka, która wychowuje się na skraju dwóch kultur, angielskiej i afrykańskiej. Leslie Scott, bo tak miała na imię przyszła twórczyni Jengi, w 1975 roku stanęła przed niemałym wyzwaniem opieki nad młodszym bratem. Miała wtedy 18 lat, a na prezent dostała zestaw drewnianych klocków. Hej, jej rodzina handlowała drewnem, więc z jakiegoś powodu rodzice pomyśleli, że idealny prezent na osiemnastkę to drewniane klocki. Rodzice. Leslie wykorzystała te klocki do zabawy ze swoim bratem. Zabawa szybko przerodziła się w grę, gdy opracowane zostały zasady. Najpierw budujemy wieżę z klocków, potem naprzemiennie usuwamy klocki z wieży. Kto spowoduje zawalenie się wieży, przegrywa. Rodzeństwo nazwało tę grę Bloki Stokardi od miasta, skąd pochodziło drewno. Dla Leslie oczywistym było, że tak prosta w swoich założeniach gra na pewno była znana wśród plemion afrykańskich i zachowała się jako jakaś folkowa zabawa. Zdziwiła się mocno, gdy okazało się po przeprowadzeniu odpowiedniego researchu, że nikt na świecie wcześniej nie grał w nic podobnego do bloków Stokardi. Młoda Leslie zwietrzyła potencjał swojego pomysłu. Wiedziała jednak, że bloki Stokardi to za długa nazwa produktu. Potrzebowała czegoś innego i kombinowała z językiem suahili. Cheza, czyli graj, to była pierwsza opcja, która jednak nie do końca pasowała. Kajenga w języku suahili oznaczało budować. To była o wiele lepsza nazwa, ale dało się ją jeszcze skrócić. Jenga znaczy buduj. Zostało ustaloną nazwą. No to już wiecie, co oznacza Jenga. Na początku lat 80. Leslie Scott trafiła na Oxford, gdzie pokazała grę nowym przyjaciołom. To wtedy jeden z nich namówił ją do tego, by pokazać grę światu, bo być może ma ona potencjał sprzedażowy. Leslie skontaktowała się z firmą Camp Hill Village, która wyprodukowała jej 500 egzemplarzy gry i w 1983 roku Jenga została pokazana na London Toy Fair. To była światowa premiera Jengi.
I wyszła marnie. Twórczyni nie podłamała się brakiem sukcesu. Zdobyła kredyt bankowy i postarała się o patent swojego pomysłu. Zaczęła też sprzedawać Jengę w angielskich centrach handlowych. Tutaj poszło już lepiej, ale nie na tyle dobrze, by spłacić pożyczkę. Leslie chciała co prawda zaatakować też rynek amerykański, ale bezskutecznie. W efekcie, by spłacić bank, musiała sprzedać dom. Na szczęście niedługo potem z pomocą przyszedł Robert Grebler, przedsiębiorca z USA. Zafascynowany Jengą dogadał się z projektantką na dystrybuowanie gry w Kanadzie, za co chciał pobierać procent od każdego sprzedanego egzemplarza. Miał tylko jeden problem. Nazwa. Jenga była nazwą, która nikomu nic nie mówiła. Ot zmyślone słowo bez żadnego znaczenia, które nie mówiło nam nic o rodzaju aktywności, o zasadach gry, ani o klimacie samej rozgrywki. Bo wiecie, w tamtych czasach, jak kupowało się na przykład Monopoly, no to była to gra o budowaniu monopolu. Jak kupowało się Twistera, no to wszyscy na macie się skręcali. Jak kupowało się Scrabble, Scrabble po angielsku znaczy grzebać, zbierać, gromadzić. I o to w sumie chodzi, żeby zbierać odpowiednie literki, więc od razu wiadomo, co kupuję. A Jenga? Dystrybutor proponował zmianę nazwy albo chociaż dodanie podtytułu, na przykład Jenga Perpetual Challenge, ale szybko wycofano się z tego pomysłu. Podobno dlatego, że słowo perpetual jest dla przeciętnego Amerykanina, czy było dla przeciętnego Amerykanina zbyt trudne, więc wypuszczanie produktu składającego się z trzech słów, z których dwa są niezrozumiałe, to nie był dobry pomysł. Zaproponowano więc inne nazwy: Timber, Tumbling. Na szczęście Leslie Scott była pod tym względem nieugięta, a jako posiadaczka praw patentowych nadal miała coś do powiedzenia. Ostatecznie grę wypuszczono pod nazwą Jenga i firma postanowiła wycisnąć, ile się da z tej nazwy. Chwytliwa piosenka i hasło Great Game with a Strange Name było tym, co przyczyniło się w końcu do sukcesu. Gra została zaprezentowana w 1986 roku na Toronto Toy Fair. Firma dostała 400 tysięcy zamówień. Stamtąd już krótka droga dzieliła Jengę od zdobycia Stanów Zjednoczonych, gdzie gra została wykupiona przez Hasbro, które wkrótce stało się również dystrybutorem światowym. Do roku 2000 sprzedawało się rokrocznie minimum 4 miliony kopii Jengi. Historia Jengi to ciekawe case study dotyczące nazewnictwa, namingu, bo to teraz oddzielna gałąź biznesu. Serio, sprawdźcie sobie naming w wyszukiwarce. To teraz poważna rzecz i jeszcze bardziej poważne pieniądze.
Jenga pokazuje nam, że można wyróżnić się na nazwie, która nie kojarzy się z niczym, ale dzięki temu zapada w pamięć i przykuwa uwagę odbiorców. Google, Sony, Kodak, Xerox, Ikea to również nazwy firm, które na początku nie znaczyły zupełnie nic, a teraz wszyscy wiedzą, czym są te firmy. Dlatego gdy następnym razem będziecie wypuszczać swój nowy produkt albo nazywać swoją nową firmę i zechcecie wymyślić coś w stylu Blacho Dachów Kopol albo Startupify, to się wstrzymajcie na chwilę i pomyślcie być może nad czymś innym, mniej tuzinkowym, a być może nawet nieoznaczonym. Czymś, co nie ma znaczenia w rzeczywistym języku, bo w końcu znaczenie tej nazwy nadacie wy sami.
Jenga. Once you touch it, you can't keep your hands off it.